Cześć, witam Was. Dzisiaj będziemy montować listwy zgarniające. Więc tak, pierwsze musimy się pozbyć lusterka. Do tego na początek trzy śruby. No i oczywiście wtyczuszkę trzeba wypiąć. No, wtyczuszka, no to bez szału naciska się tutaj u góry. Ona ładnie wychodzi nam z, taki, z tego mocowania, z gniazda. Po ściągnięciu lusterka, tutaj widać, już go tutaj nie ma, bierzemy listwę, spineczki nasze, one tutaj bardzo ładnie się wkładają, się zaczaskują dosłownie tutaj przy wchodzeniu. I patrzymy, tutaj wszędzie są takie wycięcia, gdzie mają te plastiki wejść w drzwiach. Bierzemy sobie, przykładamy tą listwę tak, jak ona mniej więcej ma być. Ok. No i sobie wkładamy plastiki te niebieskie, tak żeby wszystkie generalnie nam tu ładnie pasowały. Ok. Jak wszystkie są ładnie spasowane, no to możemy rozpocząć wkładanie listwy. Ok, listwa już włożona, bardzo ładnie zaskoczyła na tak zwany klik. No, ona teraz tutaj sobie siedzi, wszystko na swoim miejscu. No i po robocie. Z obydwu stron to samo. Oczywiście lustereczko zakładamy z powrotem i cieszymy się listwami.